Widzicie przed sobą Państwo ekstremalnie rzadką boratynkę, czyli szeląg litewski, wybity za Jana II Kazimierza. Według najnowszego opracowania pana Wolskiego dana moneta ma stopień rzadkości R8, czyli dwie lub trzy monety znanych na świecie, tak, istnieją takie. I taka pozycja została opisana w tym najnowszym opracowaniu pana Wolskiego pod numerem D.11b.12. Charakteryzuje się ta moneta tym, że tutaj w dacie widzimy jedynkę rzymską. Ostatnia jedynka to jedynka rzymska. I także ta moneta ma mały portret króla, który charakterny dla monet krakowskich. A jak widzimy, moneta została wybita w Ujazdowie. No i to wszystko łącznie robi taką monetę, unikalną monetę, praktycznie nieznaną monetę. Według Wolskiego mała głowa odmiana 1B, pogoń odmiana druga, herb Korwin odmiana pierwsza, mitra książęca odmiana trzecia, tutaj nad głową króla. I to wszystko robi taką monetę bardzo, bardzo rzadką. Co ciekawe, skontaktował się ze mną jeden z współautorów tego katalogu, który pomagał w tworzeniu tego zbioru. No i taka informacja, że w momencie tworzenia tego katalogu sami autorzy nie wierzyli w to, że taka moneta istnieje, ale pomimo to opublikowano taką monetę jako praktycznie monetę unikalną, tak? I teraz pojawia się u mnie taka moneta i mit staje się realnością. Moneta naprawdę istnieje i faktycznie to może być drugi znany egzemplarz tej monety.
Tak jak pierwszy gdzieś tam w internecie autorzy katalogu znaleźli egzemplarz, a drugi u mnie. Trzeciej monety chyba nie ma. Póki co nikt nie wie o trzeciej takiej monecie. I to bardzo ciekawa sprawa, bo takie oto malutkie monety mogą stanowić ogromną wartość dla zbieracza i faktycznie każdy może sobie pozwolić taką monetę nabyć, a później może się okazać, że ta moneta jest jedyną znaną monetą lub tam drugą znaną monetą na świecie. I to ciekawe w tych szelągach, bo istnieje wielkie mnóstwo. Jestem pewny, że dużo odmian jeszcze nie opisanych w katalogach i bardzo fajny temat do zbierania. Ja, gdybym zaczynał zbierać monety od nowa, to bym z pewnością Państwu powiedział, żebym zaczął zbierać boratynki oraz monety miedziane, na przykład tam monety Augusta III Sasa, Stanisława Augusta Poniatowskiego, bo te monety jeszcze w miarę można nabyć za dobre ceny i może się okazać, że te monety bardzo rzadkie. Także taki dzisiaj był odcinek z unikalną monetą praktycznie, drugą znaną monetą na świecie i bardzo drogą i cenioną monetą dla zbieraczy szelągów Jana Kazimierza.
Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się filmikiem z innymi. Ale chwilka, nie zmieniajcie jeszcze kanału. W ogóle go nie zmieniajcie. Mamy dla was kilkaset fajnych filmików do obejrzenia. Wystarczy, że wybierzecie jeden z proponowanych. Miłego oglądania!